To jest jedyne forum dzięki miastu Gdynia, do, gdzie każdy jest mile widziany, każdego stać na to, żeby przyjść, bo jest wstęp wolny. Zainteresowanie, jak widać, jest rekordowe w tym roku. Jest to pewien wyjątkowy moment dla gospodarki morskiej i przebicia się do świadomości rządzących. Wnioski wypracowane też podczas pozostałych paneli spiszemy i wyślemy do ministerstwa po to, żeby one stały się jakąś bazą do tego, o czym będzie polska prezydencja w Unii Europejskiej.
Każde z forum, które się już odbywały, miały ogromne znaczenie dla polskiej branży morskiej. Oczywiście to podobnie w mojej opinii jest bardzo ważne dla branży w całości, ale również dla portów i portu Gdynia w szczególności. To zawsze jest miejsce, w którym można usłyszeć ciekawe opinie, wymienić się poglądami, wzajemnie zainspirować do tego, aby kreować bardzo dobrą wizję portów na przyszłość.
Transport, spedycja, logistyka potrzebują przede wszystkim ładunków, a tych ładunków jest mniej, bo jesteśmy jednak w okresie zastoju gospodarczego. Obsługiwaliśmy zboże, inne ładunki masowe, e, towary skonteneryzowane. E, sukces Ukraińców przełamania blokady morskiej portów czarnomorskich no, doprowadził do tego, że część tych ładunków niestety od nas odpłynęła.
W związku z tym, z czym mamy do czynienia od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bardzo często, jeżeli mówimy czy myślimy o pewnych inwestycjach, od razu zakładamy ich podwójne przeznaczenie. Tym drugim przeznaczeniem właśnie jest to, e, przeznaczenie militarno-obronne i w kontekście budowy tego terminala głębokowodnego to jest właśnie też brane pod uwagę i rozważane.
Gospodarka morska wreszcie zdobywa swoje miejsce należne w świadomości rządzących w Europie. Zaczynamy rozumieć, jak ważna strategicznie jest to, jest to branża i że musimy coś zrobić. Już nie możemy czekać, nie możemy, nie stać nas na to, żeby nic nie robić. Więc chcemy pokazać, co można zrobić.